Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Chciałbym Was zaprosić na serwer metin dwa. Jest to rework theris kropka p l. Serwer medium z dodatkami easy. Start w piątek siódmego października o osiemnastej. Wbijać. Teraz zaprezentuję Wam ogólne informacje o serwerze. Y, Szczegółowe informacje możecie sobie doczytać właśnie na tej stronie. Link w opisie.
Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There is light on the other side, and you'll see all the raindrops falling. It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
Twerk it, baby.
Can you see it? The worst is over.
The monsters in my head are scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your life. Don't let them break your stride. There is light on the other side, and you'll see all the raindrops falling behind. It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
Dokładniejsza prezentacja, link w opisie. Jeżeli spodobał Ci się serwer, zapraszam Cię w piątek o godzinie osiemnastej. Ja na pewno zawitam. Prawdopodobnie poprowadzę serię właśnie z tego serwera. Także zapraszam Cię. Siemanko.